Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym, piątym już odcinku serii poświęconej uprawie borówki, a w dzisiejszym materiale przyjrzymy się bliżej, czym jest ściółka, po co ściółkować i jak istotne jest ściółkowanie w kontekście uprawy borówki amerykańskiej właśnie. To tak na szybko, czym jest ściółka? No ściółka jest po prostu materią organiczną, którą wysypujemy na wierzchu ziemi w konkretnym celu. Zaraz pewnie ktoś powie, że ściółkę to mamy w lesie. Tak, i ta osoba będzie miała rację. Dlaczego? Bo ściółka leśna jest też ściółką, jest tylko ściółką naturalnie występującą, która tworzy się z tego, co las zgubi, że tak powiem. Ściółka ma za zadanie ochronić glebę przed gubieniem składników odżywczych, przed przesychaniem, przed wzrostem nadmiernej roślinności okrywowej, takiej jak chwasty, które najczęściej u nas w ogrodach występują. Ściółka ma wielorakie zastosowanie, które omówię później, ale tak, generalnie chodzi nam o to, żeby osłonić nasze rośliny, dół naszych roślin wraz z tą glebą, która tam się znajduje, przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi i aby wprowadzić do tej gleby z powrotem wszystkie składniki, które w tej ściółce się znajdują. I teraz przechodzę właśnie, dlaczego warto stosować ściółkę konkretnie w uprawie borówek. Przede wszystkim borówki potrzebują regularnego uzupełniania materii organicznej w glebie. Borówki, jak już wspominałem we wcześniejszych odcinkach, będę to cały czas powtarzał, są bardzo żarłocznymi roślinami, mają bardzo duże wymagania glebowe, to glebę potrzebują bardzo próchniczną, dlatego musimy w jakiś sposób te składniki uzupełniać. Tak, normalna osoba powie, kupię sobie nawóz i podleję nawozem. No ale nawóz to nie wszystko, poza tym jest całe życie, cała flora bakteryjna, te mikroorganizmy, które w tej glebie żyją. Samym nawozem tej flory bakteryjnej, tych wszystkich żyjątek nie utrzymamy, a są one bardzo istotne w kontekście uprawy, o czym wspomniałem w ostatnim odcinku podczas mikoryzowania właśnie korzeni naszej rośliny. Teraz, żeby wspomóc te wszystkie procesy, o które już zadbaliśmy, musimy wykonać właśnie ściółkowanie. A teraz już konkretnie o borówce amerykańskiej i dlaczego to ściółkowanie jest dla niej tak istotne. Ściółka ma fajną zaletę, ponieważ pomaga zatrzymać wilgoć. Ściółka jest to materiał, który wysypujemy naokoło roślin, jak już wspomniałem, i dzięki temu promienie słoneczne nie pieką nam tak tej całej gleby i przez to ta woda jest w stanie dłużej się w niej utrzymać. Ściółka poprzez powolny rozkład z powrotem oddaje nam to całe dobro do ziemi, zasilając dodatkowo naszą roślinę w dodatkowe składniki odżywcze. Ponadto ściółka bardzo poprawia strukturę gleby, rozkładając się, zmienia się po prostu w glebę, pomaga zregenerować tą glebę, oddaje te składniki odżywcze, sprawia, że to całe życie glebowe lepiej funkcjonuje. Jest dodatkowe środowisko dla funkcjonowania grzybków, mikroorganizmów, także generalnie samo dobro.
Dodatkowo ściółka chroni nam rośliny, szczególnie młode, przed chwastami. Ściółka posiada bardzo luźną konsystencję, no chyba że jest mokra i lekko się ubije, no to wtedy jest inna sprawa, no ale tak czy siak, jeżeli wyrośnie nam w tej ściółce taki chwastek, bardzo łatwo go wyrwać. Ja na przykładzie mojego ogrodu już wiem, że nie ma sensu stosować folii, jakichś mat zagłuszających chwasty, wystarczy dobrze wyściółkować grządkę, rabatę, a chwasty same wychodzą, po prostu łapiemy, wyciągamy. Dzięki tej strukturze ściółki system korzeniowy chwasta, czy tej rośliny, która nam jest nie na rękę w tym miejscu, nie jest w stanie tak mocno się złapać naszego podłoża i dzięki tej warstwie ściółki możemy go łatwo usunąć. Kolejnym aspektem jest izolacja termiczna, która też nie jest bez znaczenia, szczególnie w okresach jesień, zima, wiosna. E, ściółka pozwala nam osłonić ziemię przed bezpośrednim kontaktem z mrozem. Dzięki temu nie ma efektów takiego skoku temperatury i ta roślina nie jest aż tak narażona na przemarzanie. I ostatnim aspektem, o którym opowiem, jest estetyka, która dla mnie jest osobiście również bardzo ważna w ogrodzie. Estetycznie wyściółkowane grządki są naprawdę dużo ładniejsze od takiego gołego klepiska, które zostawimy przy roślinie, czy też od randomowych chwastków roślinek, które tam wyrosną. Każda ściółka w zasadzie może być ładna. Ja najczęściej polecam do ściółkowania korę, zrębkę lub też słomę. Według mnie te materiały najlepiej sprawdzają się w roli ściółki. Oczywiście są osoby, które i kamieniami ściółkują, no ale czy to ma jakieś większe znaczenie? Tak naprawdę musimy dobrać rodzaj ściółki pod potrzeby naszych roślin. W naszym przypadku myślę jednak, że kamienie nie będą najlepszym pomysłem do ściółkowania borówek, a już Wam wytłumaczę, jakie materiały zdecydowaliśmy się wybrać i za chwilkę Wam je zaprezentuję. Trociny. Będzie to pierwszy ze składników, którymi będziemy ściółkować nasze rośliny. Najważniejszą ich cechą jest możliwość zakwaszenia gleby oraz niska cena. Trociny dosyć łatwo możemy zdobyć w postaci takich nawet sprasowanych brykiecików i po prostu rozsypać naokoło rośliny. Ich wadą na pewno jest podwyższone ryzyko możliwości wystąpienia pleśni. Trociny z czasem się zlepią i zrobią się takie buły, więc trzeba je często zruszać. Stwarzają możliwość przyciągnięcia szkodników. Nie zdarza się to często, ale przy grubej warstwie trocin właśnie mogą się tam zalęgnąć jakieś turkucie lub nornice. Dodatkowo trociny, jak to każde materiały brązowe, które stosujemy w ogrodzie, wyciągają azot z ziemi. Także stosowanie trocin w dużej ilości może spowodować, że w tej warstwie wierzchniej, gdzie te trociny są, po prostu nie będzie tego azotu, ponieważ zostanie wyciągnięty przez trociny na potrzeby ich kompostowania. Kolejnym rodzajem ściółki, który zastosujemy, jest to kora. Jej zaletą jest na pewno powolny rozkład oraz fajny, dekoracyjny wygląd. W zależności od gradacji kory, jaką wybierzemy, tak będzie się prezentować. W naszym przypadku wybrałem korę drobną, przekompostowaną już, w tym celu, żeby już nie pobierała nam tego azotu podczas ko- procesu kompostowania. I ta drobna kora będzie lepiej zabezpieczała też nam korzenie rośliny przed przemarznięciem, ponieważ jest bardziej zbita, ma tą strukturę drobniejszą, większe kawałki kory, choć wyglądają ładniej na pewno, no nie zabezpieczą nam tak dobrze tej rośliny.
Na pewno jednym z elementów, na który musimy zwrócić uwagę, może być niepewny skład. Nie wiemy, z jakich drzew i z jakiej okolicy była ta kora pozyskiwana, także jest ryzyko, że w tej korze mogą być jakieś fungicydy, herbicydy, inne dziadostwo, którym gdzieś las czy też przy lesie było pryskane. Musimy mieć na uwadze, że takie coś może się zdarzyć. Nie mówię, że to jest pewne i że w każdej korze znajdziemy takie niespodzianki, ale jest ryzyko. Jeżeli chodzi o ściółkę, polecam też zrębkę roślinną, najlepiej mieszaną, nie ma co się nastawiać czy na konkretnie liściastą, czy też na iglastą. Im więcej tych składników będzie, tym lepiej uzupełnią nam te braki składników w glebie. Ja stosuję właśnie zrębkę mieszaną i tą zrębkę zastosuję na ścieżki, które będą później nią pokryte. Raz zabezpieczy mi to ścieżki przed nadmiernym wzrostem chwastów, nie będę musiał tam latać z kosiarką czy też z haczką, a dwa, dodatkowo cała ta powierzchnia, ten teren, gdzie będę miał borówki poza tymi wyznaczonymi stricte dołkami, gdzie one rosną, będę miał zabezpieczone pod kątem y, trzymania wilgoci, będę miał większą powierzchnię chłonną. Dodatkowo cały ten teren będzie regularnie odżywiany, w związku z czym z czasem ta gleba pod spodem coraz głębiej będzie wchodziła, lepsza, coraz więcej tych składników będzie, a mam dosyć piaszczyste stanowisko, więc te składniki szybko wychodzą. Ostatnią ściółką, jaką zastosujemy, będzie to już produkt dedykowany, stworzony przez firmę Carbohort, będzie to carbomat. Jest to produkt, który już widzieliście przy okazji e, przygotowywania podłoża do sadzenia borówek. Ja mam natomiast do ściółkowania carbomat ściółkę. On ma nieco grubszą frakcję, co zobaczycie za chwilę. E, Wygląda bardzo fajnie, wygląda jak taki mały, małe kamyczki czarne wręcz, więc jest bardzo dekoracyjny, a ponadto jest źródłem cennych składników odżywczych. Carbomat, jak już Wam wcześniej wspominałem, pochodzi z węgla brunatnego, jest ekstrahowane to co najlepsze z tego węgla i trafia właśnie w postaci takich granulek do nas. Dzięki swojej strukturze rozluźnia nam glebę, ma taką gruzełkowatą strukturę, która nie pozwala się tej glebie zbić. Działa nam jako bufor wodny, czyli dodatkowo chłonie nam tą wodę, przytrzymując ją, a następnie oddaje do naszej rośliny. Ma bardzo dużą trwałość w porównaniu do takich materiałów jak kora, czy trociny, czy zrębka. Carbomat dużo dłużej zostanie u nas w ogrodzie, zasilając nam tą ziemię i powodując, że będziemy mieli ten profit wodny w postaci przytrzymywania tej wody. Kolejnym bonusem tego produktu jest to, że ma taki fajny ciemny kolor, dzięki czemu możemy przedłużyć sobie poniekąd sezon wegetacji. Dlaczego? Dlatego, że ciemny kolor przyciąga promienie słoneczne, a przynajmniej lepiej się nagrzewa od słońca, także nasza ziemia będzie lepiej wygrzana w miejscu, gdzie zastosujemy ten produkt i przez to nasza roślina jest w stanie dłużej rosnąć, że tak powiem.
Z minusów jest chyba tylko jeden, będzie to cena. Jest to produkt, który jest dedykowany pod konkretne rozwiązania ogrodnicze, jest przetworzony, w związku z tym kosztuje na pewno więcej niż materiały takie jak zrębka, czy trociny, czy też kora. Chociaż kora też nie jest teraz taka tania. A teraz zapraszam Was do prezentacji materiałów, którymi ściółkujemy i tego, jak ściółkuję nasze rośliny. Pierwszą próbę będziemy ściółkować około dziesięcioma litrami przekompostowanej kory sosnowej. Tu tą korę mam już przygotowaną w wiaderku i po prostu rozrzucam ją pod rośliną. Wiaderko ma czterdzieści litrów, więc będę się starał równomiernie po prostu tą korę podzielić. Jak widać, dziesięć litrów takiej luźnej ściółki to jest sporo. O! W próbie numer dwa jako ściółkę wykorzystam zrębkę, trociny wymieszane razem i po prostu też w ilości około dziesięciu litrów ułożę pod roślinami. Od razu widać, że zrębka jest trochę bardziej puszysta, jest świeża, nie jest sucha. Resztkę troci miałem, też dodałem, nie zaszkodzą. O. Kolejnym rodzajem ściółki w próbie numer trzy zastosujemy carbomat ściółka. Od razu widać, że ta wersja karbomatu ma grubszą frakcję. Wygląda troszkę jak takie kamyczki ozdobne. Ja po prostu podzieliłem sobie ten carbomat, który mam, na dziesięciolitrowe porcje i też tutaj naokoło roślin wysypię, jak w przypadku poprzednich ściółek. Jak w przypadku poprzednich ściółek. W czwartej próbie na samym wstępie wykorzystamy preparat astvit, ekologiczny środek poprawiający właściwości gleby.
Jest to środek, który nam będzie odżywiał roślinę oraz całe środowisko glebowe, chroniąc też roślinę przed patogenami. Dodatkowo będzie wspomagał tworzenie próchnicy oraz rozwój korzeni. Środek jest w postaci takiego sypkiego proszku. Wygląda nieco jak taka przekompostowana sucha materia. I ten preparat będę rozsypywał najpierw po powierzchni, lekko mieszał z ziemią, która tam jest, a następnie ściółkował. Preparat stosuję w ilości stu gram na roślinę. Mieszam lekko z ziemią przed wyściółkowaniem, a po przegrabieniu ściółkuję korą. W tym przypadku można też z rębkami. Moi drodzy, jeszcze tak szybko podsumowując, miałem okazję pozyskać całkiem sporo materiałów w postaci zrębki. Postanowiłem ten materiał wykorzystać w kilku celach. Pierwszy cel to jest zabezpieczenie ścieżek międzyrzędzi pomiędzy moimi borówkami, żeby nie rosły mi tam po prostu chwasty. Dwa. Zwiększam powierzchnię, na której będą wchłaniały się składniki odżywcze oraz będzie zatrzymywana woda. Dodatkowo moje rośliny będą zabezpieczone przed takimi warunkami niekorzystnymi jak susza czy też przymrozki. A jak wygląda zrębka, już Wam pokazuję. Tak prezentuje się zrębka, którą wysypałem po prostu w miejscu, gdzie moje borówki będą rosnąć. Zobaczcie, warstwa około pięciu, miejscami nawet do dziesięciu centymetrów. Ja tu jakoś szczególnie nie równałem terenu, a dzięki zrębce właśnie ten teren mi się nieco bardziej wyrównał. Ziemia przykryta, okryta, zabezpieczona przed przymrozkami, przed przesuszaniem, zabezpieczona przed niepohamowanym wzrostem chwastów. Dużo lepiej wyglądają borówki posadzone w takim otoczeniu, niż jakby tu była normalnie ziemia nierówna, poprzerzucana chwastami, jakimiś innymi korzonkami. Ja tak mam jednolite podłoże. Moim zdaniem jest to estetyczne i więcej nic tu nie trzeba kombinować. A ja dziękuję Wam za dzisiejszą obecność. Zapraszam Was również do ostatniego, szóstego już w tej serii odcinka poświęconego nawożeniu borówek tuż po posadzeniu. Zapraszam Was również na nasze kanały społecznościowe Facebook i Instagram, gdzie jak zawsze dostaniecie dodatkową dawkę wiedzy.